Deszcz lał się strumieniami po ulicach Krakowa, jakby niebo samo płakało nad losem osiemnastoletniego Ksawerego, który właśnie wyszedł z liceum imienia Mikołaja Kopernika, niosąc plecak ciężki od książek i serce cięższe od tajemnic. W tej chwili, gdy błyskawica rozdarła chmury nad Wawelem, poczuł, jak czyjeś ręce popychają go prosto w kałużę, a śmiech grupy chłopaków z jego klasy dudnił głośniej niż grom. Patrzcie na pedała, co udaje, że jest geniuszem, krzyknął jeden z nich, a Ksawery upadł, czując, jak zimna woda przesiąka przez jego spodnie, i w tym momencie zrozumiał, że jego najlepsze oceny w szkole nie znaczą nic wobec nienawiści, która właśnie go pochłonęła. Ale to nie koniec, bo w tej kałuży, wśród rozmazanego atramentu z zeszytu, pojawiła się dłoń, silna i pewna, wyciągnięta od nieznajomego chłopaka o burzowych oczach uśmiechu, który wydawał się pierwszym promieniem słońca po burzy. Wstań, nie daj się, mruknął cicho, a Ksawery, podnosząc wzrok, zobaczył w nim odbicie własnej samotności i początek czegoś, co zmieni wszystko. Ksawery siedział w swojej małej kawalerce na krakowskim Kazimierzu, patrząc na krople deszczu spływające po szybie okna wychodzącego na rynek główny. Miał siedemnaście lat, a już czuł się jak starzec, zmęczony walką z światem, który chwalił jego umysł, ale odrzucał jego serce. Był najlepszy w matematyce, fizyce, nawet w literaturze polskiej. Nauczyciele cytowali jego eseje o Mickiewiczu na lekcjach, a dyrektor szkoły publicznie gratulował mu wygranej w ogólnopolskiej olimpiadzie. Ale to nie wystarczało. W szkolnych korytarzach szepty zamieniały się w obelgi, a najlepsze oceny stawały się pretekstem do zazdrości podszytej strachem. Dlaczego on? Dlaczego nie M Y? Pytali koledzy, ale zamiast rywalizować uczciwie, wybierali łatwiejszą drogę, wyśmiewanie tego, co w nim inne. Tego ranka, zanim wszystko się zawaliło, Ksawery stał przed lustrem, poprawiając kołnierzyk szkolnej koszuli. Jego twarz była chłopięca, z delikatnymi rysami, ciemnymi włosami opadającymi na czoło i oczami w kolorze jesiennych liści, brązowymi, ciepłymi, ale zawsze ukrytymi za okularami w cienkich oprawkach. Ubierał się skromnie, szara marynarka, dżinsy, buty, które matka kupiła mu na urodziny. Matka, jedyna osoba, która wiedziała o jego orientacji, odkąd przypadkiem znalazła w jego pokoju wydrukowany artykuł o coming out w Gazecie Wyborczej. Synku, kocham cię takim, jaki jesteś, powiedziała wtedy, tuląc go mocno, ale jej głos drżał. Ojciec odszedł, gdy Ksawery miał dziesięć lat, zostawiając po sobie tylko wspomnienie fabryki na Nowej Hucie i pustkę w portfelu. Teraz matka pracowała jako pielęgniarka w szpitalu na Szpitalnej, wracając do domu zmęczona, z historiami o pacjentach, które Ksawery słuchał, udając zainteresowanie, by nie myśleć o sobie. Szkoła była labiryntem wspomnień. Liceum Kopernika, z jego czerwonymi ceglanymi murami i korytarzami pełnymi portretów wielkich Polaków, wydawało się bastionem wiedzy, ale dla Ksawerego stało się więzieniem.
Klasa trzy B, z trzydziestoma uczniami z różnych dzielnic Krakowa, od bogatych willi na Salwatorze po blokowiska Podgórza, była mikrokosmosem społeczeństwa, pełne ambicji, ale też uprzedzeń. Najgorsi byli ci, którzy poznali jego sekret przez przypadek. To stało się na wycieczce do Auschwitz-Birkenau, gdy Ksawery, emocjonalnie poruszony, napisał w dzienniku: czuję się jak outsider w swoim własnym życiu, kochając kogoś, kogo nie powinienem. Dziennik spadł z ławki, a reszta potoczyła się lawinowo. Od tamtej pory szepty: gej, pedalski geniusz, nie dotykajcie jego książek, zaraz się zarazi. Tego deszczowego popołudnia, gdy wyszedł z budynku, czuł, że coś pękło. Grupa, liderem był Bartek, wysoki brunet z drużyny piłkarskiej, syn lokalnego biznesmena, czekała na niego pod daszkiem wejściowym. Hej, Ksawery, słyszałem, że znowu dostałeś szóstkę z matmy. Podzielisz się notatkami. Czy może wolisz dzielić się czymś innym? Zadrwił Bartek, a reszta zachichotała. Ksawery próbował iść dalej, ale oni zablokowali drogę. Pchnięcie, upadek, kałuża. Woda była lodowata, ale ból w sercu większy. Leżał tam, patrząc, jak jego zeszyt z równaniami dryfuje w brudnej wodzie, a koledzy odchodzą, śmiejąc się. Nikt nie zareagował, nawet ci, którzy kiedyś pożyczyli od niego zadania domowe. Nauczyciele byli w środku, zajęci papierami, uczniowie rozbiegli się do domów. Samotność. Wtedy pojawił się on. Chłopak o imieniu Tymon, którego Ksawery widział tylko z daleka, uczeń z klasy paralelnej, z trzy A, ten, co grał w szachy na przerwach i nosił czarną kurtkę z naszywkami zespołów rockowych. Tymon miał osiemnaście lat, włosy koloru pszenicy, potargane przez wiatr i oczy szare jak krakowskie niebo po deszczu. Wyciągnął rękę bez wahania. Wstań, kolego. Deszcz minie, ale godność nie. Jego głos był spokojny, melodyjny, z lekkim akcentem. Tymon pochodził z małej wsi pod Tarnowem, przyjechał do Krakowa na stypendium. Pomógł Ksaweremu wstać, podniósł plecak, a potem, nie pytając, otworzył swój parasol i zasłonił ich oboje. Szli w milczeniu plantami, mijając pomnik Mickiewicza, aż dotarli do kawiarni na ulicy Szerokiej, gdzie zapach świeżo parzonej kawy mieszał się z wonią deszczu. Dlaczego to zrobiłeś? Zapytał Ksawery, owijając dłonie wokół kubka z herbatą. Tymon wzruszył ramionami, patrząc przez okno na mijających przechodniów. Bo nienawidzę, jak ludzie niszczą innych za to, kim są. Ja też wiem, co to znaczy być innym. W jego oczach błysnęło coś głębokiego, ból? Tajemnica? Ksawery nie drążył, ale w tamtej chwili poczuł iskrę. Nie pożądanie, nie od razu, raczej ulgę, że ktoś widzi go całego, nie tylko oceny.
W domu Ksawery nie mógł zasnąć. Leżał na wąskim łóżku, słuchając deszczu bębniącego o dach i odtwarzał w głowie scenę, dłoń Tymona, ciepła mimo chłodu. Następnego dnia w szkole unikał spojrzeń Bartka i reszty, skupiając się na lekcjach. Ale na przerwie zobaczył Tymona przy automacie z kawą. Cześć, powiedział cicho, podchodząc. Tymon odwrócił się z uśmiechem. Gotowy na rewanż z deszczem? Dziś słonecznie. Rozmawiali o szachach, o Koperniku, o tym, jak Kraków zmienia się jesienią. Tymon opowiadał o swojej wsi, o polach rzepaku i festynach, gdzie tańczył z chłopakami, udając, że to zabawa. Ksawery słuchał, czując, jak mur wokół jego serca pęka. Tygodnie mijały, a ich spotkania stały się rutyną. Spotykali się po lekcjach na plantach, chodzili nad Wisłę, gdzie siadali na brzegu i rzucali kamienie do wody, licząc kręgi. Tymon był otwarty, przyznał, że od dawna wie o sobie, ale w małej miejscowości ukrywał to przed wszystkimi, nawet przed rodziną. Tu, w Krakowie, czuję się wolniejszy, mówił, patrząc na Ksawerego z ciepłem, które sprawiało, że ten rumienił się jak jesienne jabłko. Ksawery dzielił się swoimi marzeniami, studia na U J, matematyka stosowana, może nawet wyjazd do Warszawy na konferencję. Ale pod spodem strach przed odrzuceniem. Pewnego wieczoru, podczas spaceru po Starym Mieście, pod arkadami mariackimi, Tymon zatrzymał się. Ksawery, jesteś niesamowity. Nie tylko te twoje równania, ale ty. Widzę, jak walczysz. Ksawery poczuł, jak serce bije mu szybciej. A ty? Ty jesteś pierwszym, który nie uciekł. Tymon pochylił się lekko, ich ramiona otarły się o siebie, a w powietrzu uniosło się napięcie niegwałtowne, ale delikatne, jak pierwszy śnieg. Nie pocałunek, jeszcze nie, tylko spojrzenie, które mówiło więcej niż słowa. Ale szkoła nie dawała zapomnieć. Bartek i jego ekipa nasilili ataki, grafiki na szafce Ksawerego z napisem Gej Geniusz, szepty na lekcjach. Nauczycielka polskiego, pani Nowak, widziała, ale milczała, nie chce konfliktów, powiedziała kiedyś. Klasa była obojętna, dziewczyny, które kiedyś prosiły o pomoc w zadaniach, teraz odwracały wzrok. Ksawery czuł się jak duch obecny, ale niewidzialny. Tylko Tymon stał obok, broniąc go słowem, gestem. Raz, gdy Bartek podszedł za blisko, Tymon stanął między nimi. Dość. On jest lepszy od was wszystkich, a wy to wiecie. To był początek ich więzi, nie tylko przyjaźni, ale czegoś głębszego. W listopadzie, podczas kiermaszu książek w Sukiennicach, Tymon kupił Ksaweremu tomik wierszy Szymborskiej. Dla ciebie, bo twoje oczy są jak jej słowa, pełne mądrości i tajemnicy.
Czytali je razem na ławce w Plantach, ich głosy splatały się z szelestem liści. Ksawery czuł, jak miłość rodzi się powoli, jak rzeka Wisła, spokojna, ale niepowstrzymana. Zima nadeszła z pierwszym śniegiem, pokrywając Kraków białą kołdrą. Ksawery i Tymon spotykali się teraz w małej księgarni na ulicy Wiślnej, gdzie zapach starych książek mieszał się z aromatem grzanego wina. Tymon uczył Ksawerego grać w szachy, to jak życie, planujesz ruchy, ale czasem musisz zaryzykować królową. Ksawery śmiał się, po raz pierwszy szczerze, a ich dłonie spotykały się nad planszą, palce muskające się niby przypadkiem. W sercu Ksawerego rosło uczucie ciepłe, ochronne, jak światło lampy w ciemnej izbie. Ale cień przeszłości nie znikał. Na szkolnym balu maturalnym, w hali przy Tauron Arenie, Bartek upił się i zaatakował. Patrzcie, pedalski duet, wrzasnął, wskazując na Ksawerego tańczącego z dziewczyną z klasy dla przykrywki. Tłum zachichotał, muzyka dudniła, a Ksawery poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Tymon był obok w mgnieniu oka, chwycił Bartka za ramię. Zamknij się, zanim pożałujesz. Walka wisiała w powietrzu, ale ochroniarz interweniował. Później, na zewnątrz, pod gwiazdami nad Wisłą, Tymon przytulił Ksawerego. Nie jesteś sam. Nigdy więcej. To był ich pierwszy prawdziwy uścisk, ramiona wokół siebie, serca bijące w unisonie, śnieg wirujący jak konfetti. Od tamtej nocy ich relacja pogłębiła się. Spacerowali po Nowej Hucie, zwiedzając stare fabryki, gdzie Tymon opowiadał o robotniczych historiach swojego ojca. Ksawery dzielił się lękami, boję się, że nigdy nie będę akceptowany. Tymon odpowiadał, akceptacja zaczyna się w nas. A ja akceptuję cię całego. Wiosną, gdy kwitły kasztany na plantach, ich dłonie splotły się po raz pierwszy nie w ukryciu, ale otwarcie, choć wciąż ostrożnie. Kraków budził się do życia, a oni z nim. Lato przyniosło egzaminy maturalne. Ksawery zdał na sto procent, Tymon blisko ideału. Świętowali w ogródku kawiarni na Kazimierzu, jedząc lody i patrząc na artystów ulicznych. Co dalej? Zapytał Ksawery. Razem, odparł Tymon po prostu. Zaplanowali studia w Warszawie, Ksawery na Politechnikę, Tymon na historię sztuki. Ale przed wyjazdem czekała konfrontacja. W ostatnim tygodniu szkoły Bartek i jego grupa cornerowali Ksawerego w toalecie. Myślisz, że twój nowy chłoptaś cię uratuje? Uderzenie, pięść w brzuch. Ksawery zwinął się z bólu, ale drzwi otworzyły się z hukiem. Tymon, wezwany przez przyjaciela, rzucił się na Bartka. Walka była krótka, chaotyczna, krew na podłodze, wołanie nauczycieli. Dyrektor wezwał policję, a sprawa trafiła do mediów lokalnych. Przemoc w prestiżowym liceum, uczeń broni geja.
Skandal wstrząsnął Krakowem. Gazeta Krakowska napisała artykuł, w którym Ksawery po raz pierwszy publicznie przyznał: jestem gejem i jestem dumny z tego, kim jestem. Najlepsze oceny nie chronią przed nienawiścią, ale miłość tak. Tymon stał obok, trzymając go za rękę na zdjęciu. Rodzice Bartka przeprosili, szkoła wprowadziła warsztaty antydyskryminacyjne. Klasa? Część przeprosiła, inni milczeli, ale coś się zmieniło. W sierpniu, na dworcu Kraków Główny, Ksawery i Tymon wsiadali do pociągu do Warszawy. Deszcz ustał, słońce świeciło. To nowy początek, szepnął Tymon, całując Ksawerego delikatnie na pożegnanie z Krakowem pierwszy raz, pod mostem na Wiśle, gdzie rzeka niosła ich marzenia dalej. Ich miłość, jak Kraków, była stara i nowa zarazem, pełna blizn, ale jaśniejsza niż kiedykolwiek. W wagonie do Warszawy Ksawery oparł głowę o ramię Tymona, patrząc, jak krajobraz Małopolski ustępuje Mazowszu zielone pola, lasy, a potem betonowe blokowiska stolicy. Pociąg kołysał się rytmicznie, jak kołysanka, którą matka śpiewała mu w dzieciństwie, ale teraz to rytm ich serc. Pamiętasz ten deszczowy dzień? Zapytał Tymon, muskając palcami dłoń Ksawerego. Jak mógłbym zapomnieć? To był mój najgorszy i najlepszy dzień. Śmiali się cicho, planując przyszłość. Wynajem pokoju w Śródmieściu, wieczory w Łazienkach Królewskich, gdzie spacerują pod lipami, trzymając się za ręce bez strachu. Warszawa powitała ich hałasem i światłami. Miasto kontrastowało z krakowskim spokojem, Pałac Kultury górował nad placem Defilad, tramwaje dzwoniły na krakowskim przedmieściu, a Wisła wiła się szerzej, bardziej miejsko. Znaleźli mieszkanie na Pradze, starą kamienicę z wysokimi sufitami, gdzie echo ich kroków mieszało się z ulicznym gwarem. Ksawery zapisał się na Wydział Matematyki na Politechnice Warszawskiej, Tymon na historię sztuki na U W. Pierwszy semestr był wirówką, wykłady, notatki, przyjaciele. Ale wieczorami wracali do siebie, gotowali pierogi z kapustą, słuchali Chopina na gramofonie, który Tymon kupił na targu staroci. Nowa rzeczywistość przyniosła wyzwania. Na Politechnice Ksawery był tym z Krakowa, chłopakiem z idealnymi ocenami, ale plotki z liceum dotarły tu szybciej, niż myślał przez media społecznościowe, gdzie ktoś wrzucił stare zdjęcia z balu. Gej z olimpiady, szeptano w stołówce. Ale Warszawa była inna, tu spotykali się z grupą L G B T na Paradzie Równości, gdzie tęczowe flagi falowały pod kolumną Zygmunta. Tymon, z jego wiejskim akcentem, szybko znalazł pracę w muzeum, przewodnicząc wycieczkom po Zamku Królewskim. Opowiadam o królach, ale ty jesteś moim królem, żartował, a Ksawery czerwieniał. Ich miłość kwitła w drobiazgach, poranne kawy na balkonie z widokiem na most Poniatowskiego, spacery po Powiślu, gdzie siadali na bulwarach i patrzyli na żaglówki. Jednego jesiennego wieczoru, podczas festiwalu filmowego w Kinotece, Tymon wyznał: Ksawery, kocham cię. Nie jak przyjaciela, jak kogoś, bez kogo nie wyobrażam sobie jutra.
Słowa zawisły w powietrzu, pachnącym popcornem i deszczem. Ksawery, z sercem w gardle, odpowiedział pocałunkiem delikatnym, pełnym obietnic, pod ekranem wyświetlającym stare polskie kino. Zima w Warszawie była mroźna, śnieg skrzypiał pod butami, a oni budowali bałwana na Saskiej Kępie, śmiejąc się, gdy czapka spadła. Ale nie wszystko było różowe. Matka Ksawerego zachorowała rak, stadium drugie. Przyjedź, synku, błagała przez telefon. Ksawery rzucił wszystko, wsiadł w pociąg. Tymon pojechał z nim, trzymając za rękę w korytarzu szpitala. Będziemy walczyć razem, powiedział. W Krakowie, w tej samej sali, gdzie matka pracowała, teraz leżała jako pacjentka. Ksawery czytał jej wiersze Miłosza, Tymon przynosił kwiaty z rynku. To był test, miłość w chorobie, w bólu. Matka wyzdrowiała po chemioterapii, wychudzona, ale z iskrą w oku. Widzę, jak on cię uszczęśliwia, szepnęła do Ksawerego, patrząc na Tymona. Trzymajcie się siebie. Wrócili do Warszawy silniejsi, z obietnicą częstszych wizyt. Wiosną, podczas majówki, pojechali nad Bałtyk do Gdańska, gdzie spacerowali po Długiej, jedząc gofry i patrząc na morze. Fale szumiały jak ich myśli, a pod starym żurawiem Tymon podarował Ksaweremu pierścionek prosty, srebrny, z wygrawerowaną datą ich pierwszego spotkania. Nie małżeństwo, jeszcze nie, ale obietnica. Lato przyniosło staże, Ksawery w firmie I T na Mokotowie, Tymon w Archiwum Narodowym. Pracowali ciężko, ale wieczory należały do nich pikniki w Łazienkach, gdzie łabędzie pływały leniwie, a oni leżeli na kocu, patrząc w gwiazdy. Miłość dojrzewała, dyskusje o przyszłości, o coming out przed rodziną Tymona. Ojciec jest konserwatywny, ale powiem mu, obiecał. Ksawery wspierał, wiedząc, jak to boli. Jesienią, podczas targów książki na Torwarze, spotkali starego znajomego z Krakowa, dziewczynę z klasy, która przeprosiła za milczenie. Zmieniłam się, powiedziała. To było uzdrowienie, przebaczanie przeszłości. Ale przeszłość wróciła w postaci Bartka. Przyjechał do Warszawy na studia, napisał wiadomość, przepraszam. Byłem idiotą. Ksawery, z Tymonem obok, odpisał, akceptuję. Idź naprzód. Zima dwa tysiące dwudziestego szóstego roku była ich pierwszą wspólną gwiazdką, choinka w mieszkaniu, pierogi z matką przez Zoom, kolendy Chopina. Pod jemiołą pocałunek dłuższy, głębszy, pełen pasji, ale czystej, emocjonalnej. Jesteś moim domem, mruknął Ksawery. Tymon skinął, a ty moim światem.
Wiosna dwa tysiące dwudziestego siódmego przyniosła zmiany. Ksawery obronił pracę licencjacką z wyróżnieniem algorytmy optymalizacyjne inspirowane naturą, z dedykacją dla Tymona. Tymon wystawiał swoją pierwszą wystawę w małej galerii na Nowym Świecie, zdjęcia krakowskich zaułków, z Ksawerym w tle, jako cieniem nadziei. Otwarcie było sukcesem, przyjaciele, wino, flaszowanie aparatów. To my, szepnął Tymon, tuląc Ksawerego w kącie. Ale życie rzucało wyzwania. Rodzina Tymona dowiedziała się list od ojca, pełen gniewu, wstyd dla rodziny. Nie jesteś synem. Tymon płakał tej nocy, pierwszy raz od ich spotkania. Ksawery trzymał go, szepcząc, twoja rodzina to ci, którzy cię kochają. Ja, twoja matka, Kraków. Pojechali do Tarnowa, matka Tymona otworzyła drzwi z łzami, uścisnęła ich. Widziałam, jak kwitniesz, synu. Bądź szczęśliwy. Ojciec milczał, ale to wystarczyło, krok ku pojednaniu. Lato spędzili w podróży, pociągiem do Zakopanego, gdzie wspinali się na Gubałówkę, trzymając się za ręce wśród turystów. W górach, pod nosalami, ich miłość wydawała się wieczna, wiatr niósł echa oscypków i legend o zbójnikach. Tu czuję się wolny, powiedział Tymon, a Ksawery skinął, całując go w czoło. Jesienią Ksawery dostał ofertę pracy w firmie Tech w Warszawie, Tymon awansował. Mieszkanie na Pradze stało się ich gniazdem, regały z książkami, plakaty z wystaw, kącik z planszami szachowymi. Spotykali się z przyjaciółmi z Unii, grupą queerową, gdzie dzielili historie, śmiali się z anegdot. Miłość ewoluowała, nie tylko namiętność, ale partnerstwo, decyzje wspólne, marzenia splecione. Zima przyniosła propozycję ślubu, nieprawny, jeszcze nie, ale symboliczny, w gronie bliskich. Na Sylwestra, pod fajerwerkami nad Pałacem Kultury, Tymon klęknął, wyjdziesz za mnie? Ksawery, ze łzami, powiedział tak. Planowali ceremonię w Krakowie, nad Wisłą, gdzie wszystko się zaczęło. Wiosna dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, ślub w małym dworku na krakowskim Zwierzyńcu. Matka Ksawerego, teraz zdrowa, płakała z radości. Matka Tymona przyjechała, ojciec przysłał list z życzeniami. Przyjaciele z Warszawy, dawni koledzy ze szkoły ci, co przeprosili. Przysięgi były proste. Będę cię chronił, kochał, wspierał. Pierwszy taniec do autobiografii Wysockiego, pod gwiazdami. Po ślubie wrócili do Warszawy, z pierścionkami na palcach. Ksawery zaczął magisterkę, Tymon podróżował po muzeach. Miłość dojrzewała w codzienności, w małych gestach, kawa do łóżka, notatki w książkach. Ale przeszłość nie dawała spokoju całkowicie. Bartek, teraz student, spotkał ich na ulicy. Gratuluję. Żałuję tamtych dni.
Przeproszenie przyjęte, mosty zbudowane. Lato dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, wakacje w Bieszczadach, gdzie wędrowali szlakami, nocowali w chatkach. Tam, przy ognisku, Ksawery powiedział: dziękuję, że byłeś moją dłonią w kałuży. Tymon uśmiechnął się, a ty moim słońcem. Jesienią, podczas parady w Warszawie, szli ramię w ramię, dumni. Świat się zmieniał, prawa dla par jak oni, akceptacja rosła. Ich historia stała się inspiracją, Ksawery napisał artykuł dla magazynu, Tymon nagrał podcast. Zima zamknęła rok, gwiazdka z rodzinami, plany na dom. Miłość, jak Wisła, płynęła dalej. Rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty zaczął się obietnicą. Ksawery i Tymon kupili małe mieszkanie na Mokotowie z ogrodem, gdzie sądzili róże. Praca kwitła, Ksawery projektował apki dla edukacji, Tymon kuratorował wystawy o polskiej sztuce queerowej. Spotykali się z młodszymi studentami, którzy słyszeli ich historię, szukali rady. Nie ukrywajcie się, mówili. Miłość wygrywa. Wiosną pojechali do Krakowa na rocznicę, spacer plantami, gdzie wszystko się zaczęło. Deszcz padał lekko, ale tym razem śmiali się, tuląc pod parasolem. Od kałuży do tęczy, żartował Tymon. Lato przyniosło wyzwanie, Tymon zachorował na grypę, ale Ksawery pielęgnował go, jak matka jego. To wzmocniło więź, opieka wzajemna. Jesienią, podczas targów w Poznaniu, spotkali wydawcę, chcieli książkę o ich drodze. Historia miłości w cieniu uprzedzeń, zaproponowali. Pisali razem, wieczorami, przy winie. Zima, premiera książki w księgarni na Nowym Świecie. Sukces, recenzje w Polityce. Inspirujące, pisano. Ich słowa docierały do tych, co czuli się samotni. dwa tysiące trzydziesty rok, nowe horyzonty. Ksawery awansował, Tymon podróżował do Paryża na konferencję. Tam, pod Luwrem, wysłali sobie zdjęcia, mosty miłości. Wiosna, adopcja kota, szarego kłębuszka o imieniu Kraków. Śmiali się z jego psot. Lato, urlop w Chorwacji, plaże, morze. Tam, pod gwiazdami, planowali rodzinę, może surogatka, kiedyś. Jesienią wystawa Tymona w Krakowie, Ksawery przemawiał. Powrót do korzeni. Zima, święta z rozszerzoną rodziną. Miłość, dojrzała, trwała. Rok dwa tysiące trzydziesty pierwszy, Ksawery obronił doktorat, dedykowany Tymonowi. Dla mężczyzny, który mnie uratował. Wiosna, podróż do Nowego Jorku, Broadway, tęczowe parady. Świat otwarty.
Lato, dom na wsi pod Warszawą, weekendy w naturze. Jesienią o książka stała się bestsellerem, szkoły zapraszały na wykłady. Zima, obietnica wieczności. Ich historia trwała od deszczu do słońca, od samotności do miłości. Lata mijały jak strony książki, którą pisali razem. W dwa tysiące trzydziestym piątym roku, z okazji dziesiątej rocznicy, wrócili do Krakowa, wynajęli pokój w hotelu nad Wawelem, spacerowali nocą po rynku, gdzie hejnał brzmiał jak ich pieśń. Tymon, z siwizną na skroniach, wciąż miał ten sam uśmiech. Ksawery, profesor na Politechnice, nosił okulary z dumą. Mieli psa, adoptowanego z schroniska, i sieć przyjaciół od queerowej społeczności po byłych wrogów, jak Bartek, teraz terapeuta walczący z homofobią. Ich codzienne życie było poezją, poranne biegi w Łazienkach, wieczorne czytania Ksawery równania, Tymon sonety Szekspira. Podróżowali, Berlin, Amsterdam, zawsze trzymając się za ręce. W Polsce zmiany, małżeństwa równościowe zalegalizowane w dwa tysiące trzydziestym drugim roku, ich ślub uznany wstecznie. Ale nie bez burz. W dwa tysiące trzydziestym siódmym Tymon stracił pracę przez cięcia budżetowe, Ksawery wspierał, znajdziemy sposób. Założyli fundację Warsztaty dla Młodzieży L G B T, inspirowane ich historią. Sukces, setki uratowanych dusz. Rodzina rosła, w dwa tysiące czterdziestym roku adoptowali chłopca z domu dziecka, małego Janka, oczach jak Wisła. Ojcostwo było cudem, pierwsze kroki, śmiech, noce z gorączką. Jesteś naszym bohaterem, mówili Jankowi, ucząc go miłości. W dwa tysiące czterdziestym piątym roku, na emeryturze, wrócili do Krakowa na stałe, dom na Salwatorze, widok na miasto. Pisali pamiętniki, spacerowali plantami. Ich miłość, jak Kraków, przetrwała wieki, blizny czyniły ją silniejszą. Wieczorem, pod gwiazdami, Tymon szepnął, dziękuję za tamtą dłoń. Ksawery, dziękuję za deszcz. Koniec? Nie, ich historia trwa, inspirując innych.